Witajcie. Dzisiaj tak nietypowo. Nie będzie żadnej eksploracji, żadnego zwiedzania. Dziś zwracam się do Was, moi mili, z ogromną, ogromną prośbą. Chodzi o naszego kolegę Marcina z kanału Urbex Utracone Miejsca. Wykryto u niego w nadbrzuszu guza o wymiarach 21 na 13 cm. Jak się okazało, może on zostać zoperowany, jednakże Polska Służba Zdrowia, jak i lekarze rozłożyli ręce z powodu jego umiejscowienia. Koszt operacji prywatnej jest ogromny, to kwota przekraczająca możliwości finansowe naszego kolegi Marcina i jego rodziny. Bardzo Was proszę o wsparcie, jeśli jesteście w stanie pomóc Marcinowi w uzbieraniu kwoty potrzebnej na operację, choćby symboliczną złotówką. Nieraz internet i ludzie udowodnili, że nie ma na świecie rzeczy niemożliwych. Pomóżmy Marcinowi dojść do zdrowia, aby dalej mógł realizować swoje urbexowe pasje. Link do zbiórki zamieszczam Wam w opisie wraz z linkiem do filmu, na którym Marcin wszystko wyjaśnia. Dziękuję też chłopakom z kanału Urbex Swoją Pasją za zamieszczenie informacji na temat Marcina. Pamiętajcie, razem możemy wszystko. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia wkrótce. Cześć.